Witam was bardzo serdecznie, jestem Mistrz, a to kolejny odcinek z mojej serii World of Tanks Niecodzienne Bitwy. I dzisiaj w T dwadzieścia osiem Protem, yy, już topowym na mapie Redshire, zaprezentuję wam bitwę mm, pod tytułem pod tytułem Udany strzał nieudany, czyli udany taki strzał, który nie mógł się udać. Przyspieszamy razy cztery, bo dojeżdżamy do punktu. Dojeżdżamy, dojeżdżamy. Protem. Los bardzo ładny, bo na ósemki. To działo jest świetne, w T trzydzieści cztery jest bardzo podobne. Nie licząc dwóch, dwóch różnych rzeczy. I tu do Plutonu nie wchodziłem. Tu zaraz będzie atak. I nie udało mi się go pokonać, przeciwnika. Ale tu będzie naprawdę rush, naprawdę rush. I razy dwa, bo coś wolno. Prot to wolny czołg. T trzydzieści, T trzydzieści cztery z tym działem już nie jest wolna. Nawet T trzydzieści z tym działem jest świetna, bo to działo mocne z dziesiątego tieru, pomimo że jest napisane, że to z dziewiątego. Na T trzydzieści cztery, bo ponieważ zasięg widzenia i zasięg czegoś tam jeszcze w ostatnich danych to jest, no po prostu jest kiepski i tu mi się nie uda pokonać. Chciałem tu strzelić, to powinno wejść, ale nie weszło, nie wiem gdzie ten strzał się podział. I tu się mi nie udało. Jechałem dalej. Jechałem szybciej na miejsce. I właśnie A czterdzieści cztery, zmniejszamy razy jeden, strzał ładnie. To działo jest ogólnie celne, jak jeszcze celność się zamontuje, to już całkiem śmiga na swoich tierach. No i teraz będziemy zaraz coś tu próbować. O, i tu ładnie. Do walenia. Trzy strzały po nim. Właśnie przeciwnik oberwał. No i ten strzał jeszcze będzie, jeszcze będzie, może razy dwa, bo do niczego teraz nie strzelam. Tu mi się nie, nie udało niestety w S U. Ale zobaczycie ten strzał. Yy, lepszy niż we, we sto. Podobny trochę. Zobaczycie. Razy jeden teraz. Bo nie wiem, w kogo to w końcu strzelałem. Wydaje mi się, że w artylerię, ale którą? Już wiem, w którą. S U czternaście myślnik jeden, tylko taka została.
I zobaczycie na żywo e, ten strzał. E, strzał fenomenalny, lepszy niż we stówce. E, ale nie licząc tego, że stówka ma niecelniejsze działo, to jest celne. Ale żeby tak celne, to przesada. Ale raz na kilka strzałów tak się zdarzy taki strzał, który utwierdzi w przekonaniu, że to jest bardzo celne działo. Widzicie tu? W ogóle go nie widzę. Na ślepo strzał. W ogóle go nie widziałem, żadnych konturów i normalnie, i na powtórce. Yy, I się udało, byłem szczerze zdziwiony. No więc więcej takich materiałów będzie w tej serii. Oglądajcie, komentujcie, subskrybujcie, oceniajcie. Ja byłem Mistrzu i się z wami żegnam. Cześć!